Cześć siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będzie u mnie na kanale nowość. To znaczy mam na myśli nowość taką, że nie było tego u mnie nigdy na kanale i dlatego u mnie jest nowość. To narzędzie służy nam jako narzędzie ogrodowe. Możemy również je wykorzystywać jako taka piła szablasta do przycinania jakichś tam deseczek, desek. To urządzenie jest na akumulator dwudziestowoltowy. W tym pudełku nie mamy akumulatora, musimy sobie osobno dokupić. Dodatkowo mamy trzy lata gwarancji. To jest tak zwana piła do gałęzi lub taka piła szablasta, lisi ogon. Możemy obsługiwać jedną ręką, bardzo wygodnie się przez to przecina. Napięcie zasilania dwadzieścia woltów, prędkość skoku brzeszczotu regulowana od zera do dwóch tysięcy siedmiuset na minutę. Dodatkowo tutaj mamy długość tego skoku dwadzieścia milimetrów. Średnicę gałęzi, jakie możemy przecinać, to jest do dziewięćdziesięciu milimetrów. W zestawie brzeszczot i ta przystawka dodatkowa. Tradycyjna walizka. No i co tutaj mamy? Brzeszczocik do drewna. Instrukcja obsługi. Tu jest ta przystawka. Posiada takie zęby, które zahaczają o gałąź i łatwo nam po prostu jedną ręką przecinać. I sama piła. U mnie na kanale jest, ale na akumulator dwunastowoltowy oraz bardzo podobne tego typu narzędzie na łańcuch z prowadnicą, również dwunastowoltowy i dwudziestowoltowy. Regulacja działa płynnie. Tego nie wyciągamy. Jak założymy brzeszczot, to po prostu no mamy tak, jakbyśmy mieli piłę szablastą. Tu mamy takie wypustki i tu wycięcia. Musimy to włożyć, a tutaj nam wskoczy po prostu ta część, się zablokuje. Tutaj mamy ten przycisk Tak. Żeby wyciągnąć, musimy nacisnąć i łatwo ściągnąć. Widać taki ruch oscylacyjny. Nie ma takiej regulacji jak w, w piłach szablastych, bo widać tutaj nawet, że nie tylko jest taki ruch posuwisto-zwrotny, tylko również taka os-, oscylacja, że wychodzą te zęby tutaj do przodu. No tutaj widać wyraźnie. Pokaż, przetniemy takie części od drzwi. Zobaczymy, czy to przetnie. No to muszę jakoś tak. No, w takim przypadku to akurat przeszkadza ta przystawka. Jak było okrągłe, to tak. No bo jako piła szablasta. Czekajcie, wyjmiemy to.
Mhm.
No a po tych cięciach to tutaj mamy już akumulator. No o dziwo jeszcze trzy kreski. Także bardzo wydajna praca tym urządzeniem, tym narzędziem. Powiem Wam, że no przy takich y, większych gałęziach to lepiej odpiąć tą przystaw-, przystawkę i tak jak piła szablasta, wygodniej się po prostu przecina bliżej y, tam powiedzmy ziemi. Fajne narzędzie do ogrodu, nie tylko, bo do warsztatu również możemy sobie jakieś deseczki przecinać. To tyle na temat tego narzędzia. Niebawem będzie film porównanie tej dwudziestowoltowej piły z tą łańcuchową, też na akumulator. Także zobaczymy, jaka jest różnica w cięciu.